Rodzice zaczęli wyglądać na zmęczonych. Nie rozmawiają o tym, ale wiem, że też to słyszą. Zawsze słyszę, jak ojciec wstaje chwilę przed tą godziną, jakby już wiedział, że zaraz ktoś zapuka. Czasami schodzą razem. Zawsze to samo. Otwierają, patrzą przez drzwi, nikogo nie ma. Ale ja widzę coś, czego oni nie widzą. Zawsze, kiedy otwierają drzwi, wyglądam przez okno swojego pokoju. Na granicy podwórka, przy krzakach, stoi grupa ludzi. Z daleka wyglądają jak cienie. Ubrani na czarno, bez ruchu, wpatrzeni prosto w dom. A najgorsze jest to, że zawsze jeden z nich patrzy prosto w moje okno. Nie rusza się, nie mówi nic, po prostu patrzy. Kiedy pierwszy raz ich zauważyłem, byłem pewien, że to sen. Ale następnej nocy znowu tam byli. I kolejnej też. Zacząłem nagrywać telefonem przez szybę. Ale kiedy przeglądałem nagranie rano, ekran był czarny. Zero światła, zero dźwięku.